Wielkie tłumy szły z Jezusem, On odwrócił się i rzekł do nich: Jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie dźwiga swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby położył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo jaki król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w 10 000 ludzi może stawić czoło temu, który z 20 000 nadciąga przeciw niemu. Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jeszcze jest daleko, i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Oto słowo Pańskie. Ciekawa jest ta dzisiejsza Ewangelia, dlatego że Pan Jezus mówi o kalkulacji, mówi o liczeniu. Trzeba przeliczyć wydatki, czy mamy na wykończenie. Trzeba przeliczyć wojsko, czy mamy szansę wygrać. A zatem to porównanie, jak je przełożyć na przeliczalność łaski? Jak możemy policzyć uzbieraną łaskę? Ktoś zmówił 4 pompejanki, to ma więcej łaski. Ktoś jest codziennie w kościele, to ma jej więcej uzbieranej, więcej. Jak to można policzyć? No, przykłady Pana Jezusa są bardzo policzalne. 10 tysięcy wojska na 20 tysięcy wojsk. Zaczynam budować, to zobaczyć pieniądze, czy mam tylko na fundament, czy też na wykończenie. I z pewnością jest coś takiego, że duchowość można liczyć, badać, jedność z Panem Bogiem można ocenić w jakiś sposób. Najprawdopodobniej tak jest. Ale jak to zrobić? Przecież mówimy, że ci są bardziej zaangażowani, a ci mniej. Nie oceniamy tego procentowo, ale to widać gdzieś. Widać, tak jak nam Adrian czytał dzisiaj w pierwszym czytaniu, Po wzajemnej miłości. To jest ocena naszego stanu duchowego, ocena naszej łaski, czy mamy wystarczająco ją, tą zbroję duchową ubraną. Przeto miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa. Nikomu nie bądźcie nic, nic dłużni poza wzajemną miłością. To są interpretacje świętego Pawła, że miłość jest tym wyznacznikiem, miłość, miłosierdzie jest wyznacznikiem, czy mamy uzbieraną zbroję, czy mamy uzbieraną łaskę. I przychodzą takie momenty w naszym życiu coraz to trudniejsze, kiedy jesteśmy wykorzystani, kiedy jesteśmy ośmieszeni, kiedy spotyka nas coś bardzo trudnego. Im w gronie bliższym od rodziny, od dzieci, wnuków, czy później gdzieś wspólnota, w której jesteśmy, im to jest grono bardziej zawężone, tym bardziej nas to boli. I wtedy człowiek, który ma tę uzbieraną łaskę, dalej stosuje to, że miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa. Ale w momencie, gdy podejmę tę drogę przebaczenia, drogę miłości, będzie pytanie, co ze mną? Jeśli ją podejmę, to przegram. Przegram spór, przegram coś. Przecież zostałem zraniony, dotknięty, ktoś mnie wykorzystał, uderzył, pomówił i teraz mam na to odpowiedzieć po prostu miłością. No i to jest to, co Pan Jezus mówi na początku tej Ewangelii, bo to jest zbroja, to jest to policzalne. Po tym poznajemy łaskę, po tym poznajemy policzalność naszej zbroi duchowej. To są te pieniądze duchowe, że jestem zdolny do przebaczenia, że jestem tak zjednoczony w Bogu, że mogę w każdej chwili iść drogą Jezusową, do której On mnie zaprasza. I Jezus na to odpowiada: jeśli kto chce pójść za mną, a nie ma w nienawiści swego ojca, matki, żony, dzieci, braci, sióstr, a nawet siebie samego, nie może być moim uczniem. To jest ta mierzalność życia duchowego, mierzalność jedności z Bogiem, mierzalność łaski. Czy nie po to, żeby mieć w nienawiści, ale po to, że gdy doświadczę krzywdy, to jestem w stanie dalej być Jezusowym. To się nie dzieje naszą siłą, to się dzieje przez to, że w Bogu jesteśmy. Ale mówimy o mierzalności bycia w Bogu.
Czym to mierzyć? Miłością. Miłość oczywiście Bóg patrzy w serce, a jednocześnie mówi: policzcie. Policzcie, czy jesteście w stanie zbudować wieżę do końca, czy jesteście w stanie wygrać tę wojnę. I człowiek duchowy to jest człowiek, który nieustannie staje z pustymi rękoma. I tu jest, im bardziej ręce mam puste, tym większe szanse na zwycięstwo, na zwycięstwo duchowe. Ale nie puste dlatego, że jestem leniem, nie puste dlatego, że nic nie robię, nie puste z powodu grzechu, tylko ręce puste, aby Duch Święty mógł w nie wypełnić, aby łaska Boża mogła je wypełnić. Bo miłość, miłosierdzie dzieje się mocą Bożą tu i teraz. Ja się na to przygotowuję nieustannie i życie pokazuje, że to się dzieje, więc na to możemy oceniać czy patrzeć na to. Natomiast w momencie, kiedy to znowu przychodzi i znowu przychodzi, dzięki pustym dłoniom mogę powiedzieć: przyjdź Duchu Święty i z tą łaską współpracuję. To jest to liczenie łaski Bożej w nas, liczenie Królestwa Bożego w nas. Im bardziej wydany Bogu, im silniejszy Bogiem, takie sformułowanie znamy, że ktoś jest silny Bogiem, to znaczy, że ma puste dłonie w nienawiści wszystko, w tej nienawiści, że jestem wolny od każdego, byleby zrobić to, co chce Jezus, do czego Bóg mnie zaprasza. To są trudne słowa i niepasujące zasadniczo do tego, jak funkcjonujemy. My raczej mówimy, nie liczymy łaski, nie liczymy naszych sił. A jednak Pan Bóg też mówi o tym, żeby być roztropnym, żeby nie wchodzić w sytuacje, którym nie damy rady. A skąd wiem, że dam radę? No, życie to pokazuje. Życie pokazuje, czy odpowiadaliśmy miłością, czy nie. Święta Tereska z Lisieux, widząc, że sytuacje, będąc w zakonie zamkniętym i widząc, że sytuacje podczas rekreacji wzajemnej ją przekraczają, kiedy współsiostry ją atakują, szydzą z niej i ona, widząc to, nie daje rady, więc podejmuje drogę ucieczki. Czyli oceniając swoje siły, mówi, najlepiej będzie, jak wtedy wyjdę. I wtedy po prostu robi krok w tył. Ale są osoby, które w takiej sytuacji powiedzą, zostanę i mi to duchowo nie szkodzi. Tę walkę wygrywam. Każdy może ocenić swoje siły po tym, jak już w życiu próbował. Jak jestem uzbrojony mocą Bożą, też dzięki darom i talentom, które są w nas.
Nie chodzi o to, żebyśmy liczyli cały czas. Nie mamy liczyć wojska, liczyć sił kalkulatorem. Gdy jest liczenie ludzi, liczenie wojska, to Bogu się to nie podoba. Mamy to w Starym Testamencie. A jednocześnie bądź tam, gdzie doświadczasz, że Bóg cię poprowadzi ku miłości. A tam, gdzie widzisz, nie masz siły, to w to nie wchodź. Jeden ma siłę, żeby iść na ulicę i posługiwać tam narkomanom czy komuś innemu, a ktoś inny straciłby tam wszystko. Nie dałby rady. Słuchaj Boga, idź za Nim z pustymi rękoma, aby Bóg mógł wypełnić je swoją łaską, swoją siłą. To jest ta policzalność. Miłość pokazuje nam, w jaki sposób współpracujemy z Bogiem. Amen.